Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
W sobotę 7 gonitw, najważniejsza była piąta. Wielką Partynicką wygrał czeski reprezentant Maklesz pod Tomasem Bojerem. Na finiszu wyprzedził Treoninę pod Pawłem Pałczyńskim i Isuzu pod Tomaszem Pastuszką. Maklesz skutecznie odparł ataki rozpędzającej się partynickiej Treoniny.
Bardzo się udało mnie to, że ta gonitwa, dzięki temu, że była na długim dystansie, dzięki temu, że organizator zwiększył trochę przeszkody, profil przeszkód płotu, to spowodowało to, że to tempo było umiarkowane. Przynajmniej gdzieś około 65% gonitwy był takim spokojnym tempem rozgrywana ta gonitwa, a to mojemu koniowi bardzo pomogło, ponieważ to jest koń, który ma wielką klasę, ale jeden raz tylko biegał przed tą gonitwą, a bałem się najbardziej tego, że no nie starczy mu ten tylko jeden wyścig, który przed Wielką Partynicką przebiegł, a wiedziałem, że to będzie ciężko mu z koni rozbieganymi konkurować, a z drugiej strony to jest koń bardzo dobry, wysokiej klasy. No i także przez to, że to nie był bardzo szybki wyścig, także on te swoje jakieś te rezerwy sił mu starczyły, a ta jego waleczność spowodowała to, że on nie dał, odparł ten atak konkurentów i w końcu wygrał.
Szczęśliwy był nie tylko trener zwycięzcy, radości nie ukrywał też szkoleniowiec drugiego konia w stawce.
Po to zapisywałem, bo troszkę tam liczyłem, może nie każdy w to wierzył, a ja ją trenuję tam, także wiem, na co ją mniej więcej stać. Liczyłem, chociaż nie aż tak dobrze, jak przeleciała, bo druga w walce o szyję, no jest to po prostu dla mnie bardzo duży sukces. No liczyłem tak czwarte, trzecie, to bym był tak zadowolony bardzo, a mało brakowało, aby zrobiła dużą sensację.
W szóstej gonitwie dnia triumf Kankana pod Lidią Reznikową-Wróblewską.
Bardzo dobrze konie przygotowane, bardzo się cieszę, że trener dał mi dosiady. Konie byli super przygotowane, no to tylko wsiadłam i wygrałam, tak? Nie przeszkadzałam koniowi, przyprowadziła go dobrze i dlatego jest zwycięstwo.
Radość dżokejki i trenera Kankana.
Konie są przygotowane na tempo. No taki mam w tym roku <laughs> styl treningu i myślę, że ten styl mi się sprawdził, bo jak na razie te konie bardzo dobrze biegają, wszystkie. Nie mogę powiedzieć, że no są gorsze, no ale one się tak urodziły już gorsze i na pewno ja ich nie poprawię, nawet metodą treningu. Kankan w nagrodzie profesora Matykowskiego był drugi, Olimp wygrał i wierzyłem, że on musi następną grupę pierwszą wygrać. Stało się tak.
W innych gonitwach triumfowali Indals, Elaria, Daulagiri, Amori i Salopa. Jak dzień na torze podsumował miłośnik koni i aktor Marek Siudym.
Ten tor każdego nastraja w ten sposób, miejsce w ogóle niezwykle przyjazne, piękne. Mam tutaj klacz swoją w stajni u trenera Dębowskiego, Tasmanię. Mam przyjaciół, Począwszy od szefa Jurka Sawki przez rodzinę Wiki, która tutaj działa, prowadzi rekreację. Zostałbym, ale niestety muszę być jutro w Warszawie, bo jest święto kawalerii na hipodromie Legii i muszę tam być.
Dodajmy, że w Wielkiej Partynickiej w puli nagród było 105 tysięcy złotych.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.